Hej, hej, witajcie w przygotowaniach do ostatniego Grand Prix sezonu. No i robi się bardzo ciekawie, tylko dwadzieścia cztery punkty dzieli nas do tysiąca punktów. Niestety nie udało się wygrać Grand Prix Kataru, więc jedno zwycięstwo mniej, ale kierowcy są równo i Antonelli jest pierwszy, nie wiem czemu, może ma więcej zwycięstw, nie wiem jak to działa dokładnie ta punktacja, no jak mają tyle samo punktów. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Części wszystko już mają pozamienione, personel nawet trochę awansował, scouting zrobiłem. Obiekty to tu nie ma co chyba przeglądać, a jest co. E, dobra. Nie wiem, czy badania będę mógł zrobić, ale te badania chyba tak czy inaczej są po, po weekendzie wyścigowym. Tak. Więc tak naprawdę kwalifikacje Grand Prix i po sprawie. Więc zapraszam dziewiąte, trzecie. Może będzie lepiej <laughs> niż w Katarze. Zobaczmy. Ok, wszystko już gotowe. Ustawienia po sto procent. Część bolidu mamy osiemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dwa. A tutaj mamy siedemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa. Dość podobne, chociaż silnik niby jest ważniejszy, tak mi się wydaje. E, konfiguracja pięć, dwanaście i pół, trzy do siedmiu, minus trzy, trzy, jeden, a tutaj pięć, dwanaście i pół, dwa do ośmiu, minus trzy i pół, jeden. No i mamy dwie stówki. osiemdziesiąt sześć stopni Celsjusza, idealnie rozgrzane. Kwalifikacje, zobaczmy, który z nich da radę.
So now we have green light.
Dobra. Nie wiem, czy rozgrzeję tu Porsche dobrze. Teraz będzie więcej zakrętów, będzie bardziej grzał. Tu musi Antonelli przycisnąć, bo ma słabo rozgrzane. Dobra, tu Porsche też już ciśnie. Antonelli. Porsche ma na drugi zakręt. To chyba Antonelli tak samo. No, zobaczymy. Dominik chyba Tsunoda przyblokuje? Nie wiem. Chyba nie.
And charge button on, charge button on.
Antonelli na razie lepszy. Bardzo malutkie różnice, to na Q dwa chyba powinno starczyć. Ta malutka różnica to zostajemy w boksie jednym i drugim kierowcą.
Norris, uuu. Proszę, jak tam się poprawiam. To jest zagrożenie, ale nie wiem, czy tego wyścigu chyba nie wygramy. Bardziej to się pewnie skupimy na kierowcach. Znaczy, zazwyczaj to chodzi o dobro zespołu, ale to ciekawe, że będą walczyć między sobą. Dobra, Q dwa przed nami. No, nie było tak dobrze, bo poza dziesiątką jesteśmy ogólnie. Czyli dwadzieścia sześć powinniśmy mieć. Najpierw spróbujemy na używkach. I zobaczmy. Od razu wyjadę.
Green light.
O, Porsche jakoś teraz słabo on miał rozgrzane. dwadzieścia jeden, no to słaby czas. Jak tam dwadzieścia sześć wtedy niby.
And charge button on. Copy.
No Verstappen ciut szybciej też na używkach jechał? Tak, no jesteśmy najwolniejsi, więc chyba zwycięstwa nie będzie. No ale już też nie chce mi się nowych silników brać po to tylko, żeby było zwycięstwo, bo kasy szkoda.
Dobra, przerzucili się trochę wyżej teraz. Już drugi sektor miał słabszy, ale się poprawił. No, Antonelli to z Porsche bardzo blisko czasowo. Mm, jaki był ten czas? Nie wiem. Bo interwał jest dość blisko. No, do, trudno, ryzykujemy. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie wyjeżdżają. Tak pojechali, jak Porsche odpadnie, to jego strata. <laughs> No, skubany przejdzie. Dobra. dwadzieścia wydaje się, że pole position Stroll w ogóle <laughs> jest na pole prowizorycznym. Do tej pory tak się wydaje, że to on będzie. Co by nie zapomnieć im rozgrzać. dwadzieścia trzy, chyba najlepszy czas Porsche jak do tej pory. Mi się wydaje, Antonelli troszkę traci. dwadzieścia cztery. Prawie dychę do Porsche. Nie wiem, czy oni na używkach nie jechali, zaraz sprawdzę. Wszyscy ci, co mają gorsze czasy niż ja, tak. Bo mają osiemdziesiąt coś, więc prawdopodobnie wyprzedzą. Zobaczymy Strolla. No okej, na razie mamy jeden dwa. No ale chyba wyjedziemy drugi raz. Ostatnie okrążenie kwalifikacyjne w tym sezonie. Walka o pole pomiędzy Antonellim i Porsche. No i oczywiście innymi kierowcami, ale to oni walczą tu o mistrza świata. Dobra, odtąd już. Ciśniemy na oponę.
Dobra, Porsche przejechał linię mety i się poprawił. Antonelli zostaje czwarty. No i mamy Porsche na pole position. Antonelli czwarty. Tsunoda drugi, ale z karą. Verstappen trzeci. No, ciekawie to wygląda. Zobaczymy, jak pójdzie już w samym Grand Prix. Także już zapraszam za chwilkę.